Tak, wykonaliśmy swoją robotę dzisiaj. Oczekiwaliśmy, że Olsztyn przyjedzie, nie będzie miał nic do stracenia, bez presji i będą starali się grać swoją najlepszą siatkówkę i naprawdę trzeba przyznać, że w tym pierwszym secie wyszli na buzowanie, zagrywali niesamowicie, kończyli te wszystkie trudne, wysokie piłki i było nam trudno, także ten pierwszy set przegrany, ale szybko się jakby musieliśmy odnaleźć w tej sytuacji, zmotywować w grupie i to zrobiliśmy. Myślę, że te kolejne dwa sety już do 14, do 13, bardzo dobra gra po naszej stronie. Wiedzieliśmy też, o co gramy, o półfinał, także super, że wygrana i teraz już się skupiamy na następnym celu. Dokładnie, dokładnie. Nieważne, kto będzie po drugiej stronie siatki, my musimy się zaprezentować z jak najlepszej strony, pokazać swoją najlepszą siatkówkę. Jakby jeśli przeciwnik nam pozwoli, to grać to, co potrafimy najlepiej, a zobaczymy, kto to będzie. Oby była podróż jak najkrótsza.
No tak, na pewno jest duże rozczarowanie, bo wystarczyło nam sił na jednego seta, tak jak przez większość część sezonu. Początki mamy bardzo dobre, później przestajemy grać, nie wiem, od czego to zależy. No szkoda nam podwójnie, bo i kibice przyjechali przez całą Polskę, chcieliśmy zagrać dla nich. A tak jak powiedziałeś, wystarczyło nam sił na jednego seta. No na pewno, pod tym względem jesteśmy zadowoleni, bo patrząc na marki klubów, jakie są za nami, Zaksa czy Skra, no to bralibyśmy w ciemno, być przed nimi, więc cieszymy się bardzo. No, jesteśmy smutni, że nie udało nam się bardziej powalczyć, bo wiadomo jak Jastrzębie, jakim jest zespołem, jednym z najlepszych z Europy, więc wiedzieliśmy, że będzie ciężko, ale myślałem, że powalczymy bardziej.
Tak, od pierwszego seta zaczęli lepiej zagrywać niż zagrywali w Olsztynie i to nas troszeczkę jakby zaskoczyło może, ale myślę, że już w drugim secie pokazaliśmy i w trzecim ci zawodnicy, którzy byli na boisku z naszej strony, pokazali, że my jesteśmy na wysokim, jeżeli my gramy na swoim wysokim poziomie, to naprawdę trudno jest nas w jakimkolwiek elemencie kolokwialnie ukuć.
I don't know what happened, but it's like this sometimes. Things are going well, and the most important is to find the solution. To find the solution. In this set, we were really, we had this level of quality of the whole game was very nice.
W czwartym secie mieliśmy okazję pograć, każdy, który na co dzień trenuje w tym zespole, ma okazję pograć, podobnie jak to miało miejsce na półfinale w Ankarze.
So no. There is we have to play against the team, so I don't have preference.
Taki system rozgrywek pozwala na to, żeby chociaż trochę, chociaż w jednym secie ci podstawowi zawodnicy mogli odpocząć, bo jak wiemy, mecze są co 3 dni i trudno tutaj o czas na regenerację.
We have to beat the team. So we will. We are
No dokładnie, no ja też jestem tego zdania, że jeżeli chcemy wygrać Mistrzostwo Polski, to musimy wygrać z każdym.
we all love the so we
Co do wyboru przeciwnika, myślę, że to nie ma najmniejszego znaczenia.
quality and this quality of play of game.
Może ze względów logistycznych troszeczkę bliżej do Rzeszowa jest nam niż do Gdańska,
So I'm for sure
Dwa podobne zespoły, które mogą zagrać bardzo dobre zawody. Jeżeli my zagramy na swoim poziomie takim wysokim, no to dla nas nie ma to znaczenia, z kim będziemy grać. Chciałbym w następnym meczu, żebyśmy wyszli tak skoncentrowani i z taką werwą, jak to miało miejsce w Olsztynie. Dzisiaj troszeczkę ten pierwszy set, tak jak mówimy, troszeczkę inaczej nam to wyszło, ale od drugiego już przejęliśmy kontrolę nad tym meczem i ja osobiście cieszę się, że mogliśmy pograć w czwartym i jakby nie przedłużyliśmy tego meczu o kolejny set. Chcieliśmy się dostosować może troszeczkę, chociaż w jakimś jednym malutkim stopniu do poziomu kolegów.